Radek może być bardzo nieprzewidywalny.
Który urodził się 14.
Urodził się 14 października 1978 roku i może być
Wygląda młodziej.
Nie.
nawet agresywny. Jest to bardzo dominujący człowiek.
Naprawdę? Aha.
Poważnie. Jest to bardzo taki dominujący, nieuznający racji innych ludzi.
Mhm.
Bartek, który jest zodiakalnym bliźniakiem, jest urodzony 29 maja, potrafi grać.
Mhm.
I może mieć dwie twarze, czyli może być całkowicie innym człowiekiem na zewnątrz domu Wielkiego Brata, a całkowicie inny w środku domu, chcąc na przykład zaimponować widzom.
Mhm.
Aha.
Igor jest bardzo rodzinnym człowiekiem, bardzo emocjonalny, bardzo sentymentalny człowiek, ale też i pamiętliwy. Lubi też przystawać przy swoim, uparty i dominujący, no bo jest zodiakalnym lwem, jeszcze szóstką z dnia. Natomiast Madzia. I tak patrzyłem tutaj, słuchajcie, na tych wszystkich uczestników, na ich daty urodzenia. Madzia jest fajna.
Mhm.
Madzia jest bardzo wrażliwa, bardzo uczuciowa, bardzo emocjonalna. Ona jest zodiakalną rybą, jeszcze dziewiątką z dnia, bardzo się przejmuje wszystkim. Wszystko bierze do siebie, wszystko analizuje i
To by się zgadzało.
Mhm.
cały czas rozkminia.
Mhm.
Natomiast też może robić afery z niczego i ona jako ryba i jeszcze dziewiątka z dnia ma bardzo bujną taką wyobraźnię i fantazję.
No dobra, to kto ma największe szanse?
No i teraz tak. Numerologia jedno, natomiast widzowie, no to jest podstawa, tak? No bo podejrzewam, że widzowie tutaj głosują. Bartek może bardzo nabierać ludzi. To znaczy dużo ludzi może uważać, ale on jest świetny, ale jest fajny.
Mhm.
Wielu ludzi może się odnajdować w nim.
Mhm.
To znaczy on wie, jak się przypodobać.
Mhm.
Aha.
On wie, jak zaimponować rzesze ludzi. Dlaczego? A to dlatego, że też ma ogromną intuicję i jest świetnym psychologiem. Bartek ma bardzo duże szanse, żeby wygrać. Natomiast ja mimo wszystko uważam, że Madzia tutaj może być ogromną, ale to ogromną jego rywalką.
A powiedz mi, czy to, że finał odbywa się 16 w niedzielę, może mieć wpływ na wyniki? Że ułożenie Księżyca, gwiazd, Wenus.
Nie pytaj o 16, on skreślił tą liczbę, no, bo ja się urodziłam 16.
Tak, ludzie będą mieć ogromną intuicję i ludzie będą bardzo analitycznie podchodzić do uczestników i uważam, że wybiorą właściwie. Nie chcę tutaj też sugerować widzom, tak, żeby na przykład nie głosowali na Bartka, ale uważam, że Madzia może mieć bardzo duże poparcie.
Mhm.